Od trzynastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku z inicjatywy papieża Jana Pawła drugiego jedenastego lutego jest Światowym Dniem Chorego. Jego przebieg w Domu Pomocy Społecznej pod Dębem był bardzo uroczysty.
Dzisiaj obchodzimy dwudziesty ósmy Światowy Dzień Chorego. Jak wyglądał w Domu Pomocy Społecznej pod Dębem?
No, dzisiejszy dzień przebiegał u nas w sposób szczególny. Światowy Dzień Chorego obchodzony w Domu Pomocy pod Dębem jest po raz jedenasty. Pierwsze, pierwsze obchody były w dwa tysiące dziewiątym roku. Jest to szczególny dzień, w który chcemy pokazać, jak ważne jest zwrócenie uwagi na osoby chore i cierpiące. Ten Światowy Dzień Chorego ustanowiony został przez naszego papieża Jana Pawła drugiego trzynastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w siedemdziesiątą piątą rocznicę objawień fatimskich. Celem tego święta jest modlitwa właśnie za osoby chore, za osoby cierpiące oraz zwrócenie uwagi na ich potrzeby. Ważne jest, aby te osoby właśnie w tych momentach najtrudniejszych swojego życia nie zostawały same, żeby miały wsparcie zarówno duchowe, jak i wsparcie osób najbliższych.
Ile osób dzisiaj wzięło udział w tym święcie, no i kto nas odwiedził?
No, dzisiaj w tym święcie brało nas bardzo dużo osób, bo były to nie tylko zaproszeni goście z miast ościennych, także mieliśmy tutaj również wizytę z Będzina, z Domu Pomocy, z Jaworzna, ale również odwiedzili, ale również najważniejsze co to było to skierowane do naszych mieszkańców. Liturgię celebrował ksiądz biskup Piotr Skucha. Naprawdę była to wzrusza-, wzruszające przeżycie.
Dzisiaj sporo działo się w Domu Pomocy Społecznej pod Dębem. Światowy Dzień Chorego. Jakie wrażenia?
Wrażenia. Bardzo miła niespodzianka. Była msza, przy, przyjechał biskup, prawda, była msza, było, byli goście zaproszeni z terenu, panie gospodynie i taka, taka msza, taka uświęco, taka świąt, święta, święta msza, bym powiedziała, taka inna niż, codzie, niż w każdą niedzielę. I było to dla nas duchowo bardzo potrzebne, żeby, no bo jesteśmy starsi już, prawda, zawsze mamy jakieś tam dolegliwości oczywiście. I to mnie osobiście uspokoiło, uspokoiło jak najbardziej.
W tym dniu szczególnie pamiętajmy o tych chorych, którzy żyją blisko nas, a którym możemy w jakikolwiek sposób pomóc.